Zapalona świeca, paschał symbolizująca zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, przypomina nam o tej wielkiej tajemnicy, a zarazem daje nam okazję do wielkiej radości ze zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Tą radość również podzielali dzisiejsi bohaterowie Ewangelii według świętego Łukasza. Trzecia Niedziela Wielkanocna, ksiądz Maciej Ciupiński. Zapraszam do rozważania Ewangelii.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Także oni opowiadali o tym, co im się przydarzyło w drodze i jak dał się im poznać przy łamaniu chleba. Gdy o tym rozmawiali, on sam stanął pośród nich i powiedział: Pokój wam. Zatrwożeni i przestraszeni sądzili, że widzą ducha. Lecz on im powiedział: Czemu jesteście zmieszani i czemu wątpliwości budzą się w waszych sercach? Spójrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się. Duch bowiem nie ma ciała ani kości, a widzicie, że ja mam. Gdy to powiedział, pokazał im ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i byli pełni zdumienia, zapytał ich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby, a on wziął i przy nich zjadł. Potem rzekł: Oto moje słowa, które powiedziałem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy rozjaśnił im umysł, aby zrozumieli pisma, i powiedział: Tak jest napisane, Chrystus będzie cierpiał, a trzeciego dnia zmartwychwstanie i w Jego imię zostanie ogłoszone nawrócenie na odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, rozpoczynając od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tych rzeczy. Oto Słowo Boże.
Kiedy uczniowie rozmawiają między sobą o tym, że spotkali, widzieli Jezusa Chrystusa, który wobec nich rozdzielił chleb, a oni się najedli, kiedy jest w nich radość z przeżycia Spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem Chrystusem, nie zatrzymują tego dla siebie. Idą i dzielą się z radością z innymi. Można powiedzieć, tworząc dwuosobową wspólnotę, idą do większej wspólnoty, do wspólnoty uczniów, ludzi, którzy słyszeli o Jezusie, aby powiedzieć im tą radosną informację, tą wspaniałą, niesamowitą, może niezrozumiałą nowinę, że Jezus żyje i że oni Go spotkali. Idą do wspólnoty. Także ty, młody człowieku, jesteś zaproszony do tego, aby pójść do wspólnoty, aby znaleźć swoje miejsce w pierwszej kolejności w Kościele, zaczynając właśnie od Eucharystii. Jesteśmy teraz w Kościele, gdzie za chwilę będzie sprawowana Najświętsza Eucharystia. Ołtarz jest przygotowany, zapalone są świece. Wszystko jest gotowe, aby lada chwila przyjąć Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Ławki są niestety jeszcze puste, ale za chwilę przyjdą tutaj ludzie, aby tworzyć wspólnotę, bo w nich, w swoim zgromadzeniu eucharystycznym jest także obecny Jezus Chrystus. Także Ty jesteś zaproszony do tego, aby znaleźć swoje miejsce, aby tworzyć wspólnotę. Może już należysz do jakiejś grupy w Kościele, do danej wspólnoty. Podziękuj dzisiaj za to Panu Jezusowi, że także w tej wspólnocie, w tej grupce osób, grupce, która przeżywa tak samo wiarę jak Ty, mierzy się z problemami podobnymi do Twoich, staje Jezus Chrystus i mówi: pokój wam, pokój Tobie. Doświadcz mojego miłosierdzia, mojej miłości, mojego zmartwychwstania. Jezus chciał, żeby Jego uczniowie, Jego słuchacze przynieśli Mu coś do jedzenia. Pytał: macie tu coś do jedzenia? Chciał przez to powiedzieć, że chce pokazać im namacalnie, że On żyje, że to nie jest przewidzenie, że to nie jest jakiś mit. Także Tobie Chrystus kieruje pytanie. Masz jakąś sytuację w życiu, jakąś trudną relację, problem, z którym sobie nie możesz poradzić? Jeżeli coś takiego masz, posiadasz, daj mi to. Złóż w moje ręce. Pozwól mi okazać swoje zmartwychwstanie, swoją miłość, swoją pomoc Tobie, abyś uwierzył, abyś przekonał się i pałał taką radością jak apostołowie, jak ci, którzy nie mogli usiedzieć w miejscu, z tą radosną wiadomością, że widzieli zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa.
Dzisiaj niedziela biblijna. Chrystus zaprasza Ciebie do tego, abyś właśnie w lekturze Słowa Bożego, może krótkiego fragmentu na początek, może trochę większego fragmentu, może całej księgi, doświadczył Jego nauki, Jego zbawczych słów, bo w Słowie Bożym znajdujemy rozwiązanie na każdy problem. Parafrazując słowa świętego Hieronima, kto nie zna Pisma Świętego, ten nie zna Chrystusa. Można powiedzieć, poznając Pismo Święte, poznajemy zmartwychwstałego Boga. Odwagi. Niech ta niedziela będzie niedzielą spotkania i doświadczenia zmartwychwstania Boga.